Umiłowani w Chrystusie Panu bracia i siostry, ukochani bracia kapłani, drogie siostry zakonne, umiłowani bracia i siostry świeccy, pragnę przywitać tych wszystkich, których wymienił na początku Eucharystii ksiądz proboszcz. I pragnę podziękować za tak liczne przybycie i liczną obecność podczas tej bardzo ważnej celebry. Mszę świętą sprawujemy w sobotę w oktawie Świąt Bożego Narodzenia. Przypada dzisiaj święto męczenników młodzianków, którzy w wielu nowożytnych językach, które to święto w wielu nowożytnych językach nazywa się świętem niewinnych męczenników. I tę Eucharystię, bracia i siostry, sprawujemy, przygotowując się do beatyfikacji czcigodnego sługi Bożego księdza kardynała Stefana Wyszyńskiego, naszego biskupa, prosząc o błogosławione owoce tej beatyfikacji. A jakie to powinny być błogosławione owoce tej beatyfikacji? Bo to jest łatwo powiedzieć. Tak naprawdę to powinien być jeden owoc. Utwierdzenie na drodze świętości. Ponieważ powołanie do świętości jest podstawowym powołaniem każdego człowieka ochrzczonego. I pierwszym sensem naszej aktywności w Kościele jest umocnienie na tej właśnie drodze, drodze do świętości. Moi kochani, wysłuchaliśmy dwóch fragmentów z Pisma Świętego. Pierwszy fragment pochodził z pierwszego listu świętego Jana Apostoła, a drugi fragment z Ewangelii, pierwszej Ewangelii synoptycznej według świętego Mateusza. Ewangelia opisywała to wydarzenie, które w liturgii dzisiaj wspominamy. To znaczy zabójstwo przez króla Heroda niewinnych niemowląt.
Uczynił to dlatego, ponieważ źle rozumiał i źle realizował swoją władzę. W Panu Jezusie nowonarodzonym, królu żydowskim, widział swojego konkurenta. A ponieważ mędrcy ze wschodu nie wrócili do niego z precyzyjnymi informacjami, wpadł w szał, byśmy powiedzieli, i postanowił dokonać czynu haniebnego. Zabić wszystkie niemowlęta do drugiego roku życia. Ale nie nad tym chciałbym się, najmilsi, zatrzymać. Chciałbym poprowadzić, ufamy, krótką medytację na temat pierwszego czytania. Powtarzam, wyjętego z pierwszego listu świętego Jana, ponieważ nas dzisiaj gromadzi właśnie temat świętości. Podczas każdego dnia 28 miesiąca gromadzi nas przede wszystkim temat świętości. Dziękujemy za świętość osoby, którą znaliśmy, której wiele zawdzięczamy. Nasz Kościół wiele zawdzięcza tej osobie, księdzu kardynałowi Stefanowi Wyszyńskiemu. Czy najważniejszy jest temat świętości? A w dzisiejsze święto tych męczenników niewinnych, młodzianków, to pierwsze czytanie ukazuje nam to, co nazwałbym dynamiką świętości. Co jest najistotniejsze w świętości? Na co powinniśmy na pierwszym miejscu zwracać uwagę? Święty Jan mówi o pewnej nowinie, którą wyjawił Pan Jezus. Powiedział coś nowego. Powiedział mianowicie, że Bóg jest światłością i nie ma w nim żadnej ciemności. I każdy, kto ma współuczestnictwo z nim, nie może chodzić w ciemności. A jeżeli sądzi, że ma współuczestnictwo z nim, a chodzi w ciemności, a ciemność to jest grzech, to jest trwanie w słabości, ten jest kłamcą, mówi święty Jan, i nie ma w nim niczego z prawdy. Ale później zaraz mówi, że człowiek, który by chełpił się, iż nie popełnił grzechu, każdy człowiek jest kłamcą.
A na czym polega prawda i wejście w tę przestrzeń światłości, mówi święty Jan. Ta prawda i przejście w przestrzeń światłości polega na tym, ażeby uznać ciemność swojego życia, swoją słabość i swój grzech. Wyznać to temu, który jest samą światłością, Jezusowi Chrystusowi. A Bóg, kierując się, mówi święty Jan, sprawiedliwością i prawdą, czyli miłosierdziem, odpuści ten grzech i umocni nas na drodze światłości. To może są nieco skomplikowane słowa. Przed chwileczką szukałem Ewangelii Świętej, żeby precyzyjnie zacytować, ale niestety jej tutaj nie znalazłem. Ale myślę, że oddałem istotę. Moi kochani, mówiąc inaczej, o czym powinniśmy przed Bogiem rozważać i jaką modlitwę powinniśmy prowadzić, podejmując temat świętości? Przede wszystkim powinniśmy rozpocząć od uznania naszej niewystarczalności, naszej słabości, naszej grzeszności i oddania tej słabości i grzeszności jedynie świętemu Panu Bogu przez Jezusa Chrystusa w Duchu Świętym. To jest pierwszy krok. I to jest bardzo istotne i bardzo ważne, ponieważ jeżeli nie zrobimy tego kroku, wyjdzie na to, że jesteśmy samozbawicielami, że zbawiamy samych siebie poprzez ascezę, poprzez wysiłki. A świętość jest przede wszystkim darem, darem świętego Boga. I te czytania, kiedy medytujemy nad nimi i je rozważamy, bracia i siostry, to one doprowadzają nas do przekonania, że nie powinniśmy w temacie świętości rozpoczynać od cnót heroicznych człowieka, ale powinniśmy rozpoczynać od cnót teologalnych, od wiary autentycznej oraz wypływających z wiary nadziei i miłości. Bo Bóg jest pierwszy. Bez Boga jedynie świętego, Jego Syna, prawdziwego Boga i prawdziwego człowieka, Jezusa Chrystusa, jedynego naszego Zbawcy, nie można mówić o świętości.
Moi kochani, jest rzeczą charakterystyczną. Proszę zauważyć, że najwięksi święci uważali siebie na początku za największych grzeszników. Spowiadali się bardzo często. Czyli oni wykonali niewątpliwie ten pierwszy niezbędny krok, ażeby otworzyć się na miłosierdzie Boże i pozwolić Bogu działać w człowieku i prowadzić człowieka drogą świętości. Moi kochani, wielu zapewne z nas przeczytało, przemedytowało, czy czyta i medytuje taką bardzo ważną książeczkę zatytułowaną Kalendarzyk łaski z głębi serca. I tam są zapiski czcigodnego sługi Bożego księdza kardynała Stefana Wyszyńskiego. Jakże on przeżywał w rozmowie z Panem Jezusem na modlitwie swoją słabość. Osobiście, kiedy czytałem te słowa, to nawet się dziwiłem, że w pewnych momentach może przesadza. Ale on dziękował Bogu za Jego dzieło w jego życiu, a uświadamiał sobie własną małość i niegodność. I dlatego zostanie wyniesiony na ołtarze, ponieważ przeżywając swoją słabość, otworzył się na moc Bożej łaski, o czym w pierwszym czytaniu mówił święty Jan Apostoł, ukazując nam to, co nazwałem dynamizmem świętości, bo to jest proces. Bo to jest proces. Pozwólcie, że zacytuję krótki fragment, żeby nie przedłużać, krótki fragment jego zapisków z Prudnika z 10 czerwca 1955 roku. I zauważymy, że to, co przed chwilą powiedziałem, nie jest gołosłowne, nie jest na wyrost. Nasz błogosławiony ksiądz kardynał prymas pisał: by doznać łaski zrozumienia wielkości kapłaństwa, trzeba niekiedy doznać jednocześnie łaski poznania wielkiej nędzy i niegodności swojej. Chrystus, do którego mówimy we mszy świętej quoniam tu solus sanctus, czyli albowiem Ty jesteś święty, tylko Ty, pokaże mi, kim jestem, quoniam tu solus peccator, albowiem tylko Ty jesteś grzesznikiem.
Jak bardzo przydaje się wtedy Felix culpa, czyli szczęśliwa wina. Śpiewamy w Exultet. Pozwala mi uwolnić się od tego nieprzystojnego poczucia prawa do ołtarza. Wszak prawo suwerenne do ołtarza ma tylko Jezus Chrystus, Bóg człowiek, sacerdos et hostia, kapłan i ofiara, przyozdobiony w człowieczeństwie swoim kapłaństwem na wieki. A ja jestem zaledwie naczyniem ku zelżywości, z którego solus sanctus, jedyny święty, tak przedziwnie karmi swe dzieci, że chroni je przed całym brudem i nędzą moją. Misericors et miserator Dominus, miłosierny i litujący się Bóg. Moi kochani, tematem dzisiejszym jest prymas maryjny. Soli Deo per Mariam. Wielki kult do Matki Najświętszej miał ksiądz kardynał Stefan Wyszyński. Będzie o tym mówił ksiądz profesor Andrzej Gałka. Ale Matka Najświętsza tak samo przeżywała swoją świętość. Ta jedyna wybrana. Codziennie kilka razy, a może kilkadziesiąt, kto odmawia różaniec, mówimy: zdrowaś Maryjo, łaski pełna. Ale precyzyjniej powinniśmy, kiedy wypowiadamy te słowa, myśląc: bądź pozdrowiona, jesteś szczęśliwa, Miriam, Maryjo, ponieważ zostałaś wypełniona łaską. Ona nie zasłużyła sama z siebie na bycie matką Syna Bożego, naszego Zbawiciela, ale usposobił ją do tego sam Bóg. I ona także przeżywała swoją słabość. Maria zmieszała się na słowa anioła przy zwiastowaniu. Umocniona słowami jego, nie bój się, Maryjo, powiedziała, oto ja służebnica Pańska. A później to, o czym mówię, wyśpiewała w Magnificat, uwielbiała Boga. Znowu Boga na pierwszym miejscu stawiała. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu Zbawicielu moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Uniżenie swojej służebnicy. Moi kochani, świętość to jest spotkanie słabości ludzkiej, nieraz nędzy ludzkiej, z mocą Boga. I świętość to jest dzieło Boga w człowieku. I dzisiaj za to dzieło Boga w księdzu kardynale Stefanie Wyszyńskim dziękujemy.
Pragniemy się umocnić w tym dynamizmie świętości, w tej logice świętości w życiu naszym, każdego z nas. Bo na tym także polega modlitwa. Dziękujemy także, że z Bożą łaską chciał i potrafił współpracować, uniżając się przed Bogiem, mówiąc o swoich słabościach. I pragniemy być w tym także Jego naśladowcami. Niech Matka Najświętsza, wzór świętości, nam w tym dopomaga na co dzień. Amen.